W czasie drugiej wojny światowej polscy żołnierze z armii Andersa maszerowali przez Bliski Wschód. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Iranie spotkali chłopca z małym osieroconym niedźwiadkiem. Żołnierze wykupili go za kilka puszek konserw i nazwali Wojtek. Wychowywali go jak towarzysza broni. Wojtek pił mleko z butelki, spał w namiocie z żołnierzami, uwielbiał kąpiele i piwo. Z czasem urósł do ponad dwóch metrów i ważył dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Ale nie był tylko maskotką. Podczas bitwy o Monte Cassino we Włoszech Wojtek pomagał przenosić ciężkie skrzynie z amunicją. Był tak ważny dla morale i życia oddziału, że nadano mu stopień kaprala i oficjalnie wpisano na listę dwudziestego drugiego Kompanii Zaopatrzenia Artylerii. Po wojnie trafił do zoo w Edynburgu, gdzie odwiedzali go weterani. Gdy ich słyszał, stawał na tylnych łapach i machał łapą, tak jak kiedyś na powitanie w armii. Zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Dziś pomniki Wojtka stoją w Polsce, Wielkiej Brytanii, a jego historia jest symbolem przyjaźni, lojalności i odwagi.